Jaki jest symbol chemiczny wody?
H dwa O.
Bardzo dobrze. Hilda. Ile dni ma rok?
trzysta sześćdziesiąt pięć albo trzysta sześćdziesiąt sześć.
Bardzo dobrze, trzysta sześćdziesiąt pięć. Jak nazywa się dom w całości wykonany z lodu?
Iglo!
Bardzo dobrze. Który miesiąc ma dwadzieścia osiem?
Luty.
Bardzo dobrze. Jaka jest stolica Portugalii?
No nie, nie usłyszałeś kraju nawet. No powiedz, ja wiem.
No, <laughs>
Ja wiem.
Porto.
nie.
Ja wiem.
No.
Lizbona.
Bardzo dobrze. Jaki jest symbol chemiczny srebra?
A G!
Tak, dobrze.
Jezu, jaki wstyd.
Jaki jest najmniejszy ptak na świecie?
Koliber?
Bardzo dobrze.
Nie!
Ile oddechów bierze codziennie ludzkie ciało?
Oddechów?
Mhm.
Codziennie?
Mhm.
dwieście pięćdziesiąt.
Nie, mamy trzy tysiące sześćset sekund.
Mniej.
trzysta sześćdziesiąt, czekaj, dwadzieścia cztery razy sześćdziesiąt? sześćset. Nie, to jest za dużo. sześćset to jest za dużo. Nie, za mało, za mało.
Za mało.
tysiąc dwieście.
Mało.
tysiąc osiemset.
Mało.
dwa tysiące pięćset.
Mało. Powyżej piętnastu tysięcy.
osiemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia siedem.
dwadzieścia tysięcy.
siedemset.
Dobrze!
Co?
dwadzieścia koła, no.
A dwa, dziennie?
No.
Wiecie co, ja zapomniałam, jak się oddycha teraz.
Jak nazywa się największa firma technologiczna w Korei Południowej? Bardzo popularna marka, nazwa.
Huawei.
Nie.
Czyli północ.
Sony.
Nie.
Samsung.
Tak. Jaki jest pierwiastek kwantowy z sześćdziesięciu czterech?
cztery.
Nie.
osiem?
Tak.
Ale osiem wiedziałam.
Czekaj! osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery.
No.
To jest kwadratowy, a nie kwantowy.
Było napisane kwadratowe? No to trzeba było tak od razu!
Bo mi się w oczach pojebało, dobra. Który organ w ciele człowieka jest największy?
Płuca.
Nie.
No Jezu.
Organ?
Nie.
Czekaj, jelito cienkie!
Wątroba.
Nie.
Wątroba.
Nie. To się o dziwo, co tu jest napisane, to się zalicza do organu. Ale możecie nawet nie myśleć, że to jest organ.
Skóra!
Tak!
O nie! Faktycznie! No, o ja!
Ej, zrobiliśmy z siebie debili ogólnie.
Było coś takiego.
Okej.